Siemano. Tu Bikel Bombel, Łysol W N E. Tam wiesz jak jest. Sobie rapuję, mam trzydzieści dwa wersy, bo dwie nominacje. I ten. No i tam dobre rzeczy. Ekipa, nie? Rozumiesz? To patrz. Walę buchę jak komin, środkowym pozdrawiam COVID, chciałem koronę Korwin. Dziś koroną to wolę się zbombić, o. Jebią mnie te nagonki medialne, zawsze byłem głównym tematem, że szczerze pijak i T P. Redaktor całuje kolegę cmok, dwa K dwadzieścia rok, od początku był żartem. Nie umywam rąk, spirytus mi spływa po gardle, gdy zapada zmrok. Z mordami walimy balangę, nie raczej się blantem, to raczej nie dla mnie. Nie bawię się hajsem, nie roluję baniek. Nie pierdol mi lapsie tu, gdy ty palisz majeranek. Żyć trzeba umieć, życie trzeba kochać, bo możecie zmuchnąć nagle. R I P Marek, zbierany jest pitos, a potrzebny mi sos. No, ale wiesz jak jest, zawsze coś nie tak jest w tym państwie. trzy dwa na raz dwa, dzięki mordy pozdrawiam. Za to szanuje mnie wiara, wirus nas liże po jaja. No, no i bardzo fajnie, trzydzieści dwa wersy, Łysol W N, dziękuję bardzo, kanał Dobre Rzeczy, pozdrawiam, polecam i ten. Coś jeszcze chciałem, a, nominacje, nominuję. Kogo nominuję? Michał Michael, bo się pogniewał ostatnio. I ten. Nominuję wszystkich, żeby się odkazili ze mną spirytusem. I nominuję Dobre Rzeczy, żebyśmy puścili tą płytę jak najszybciej. Pozdro. A i jeszcze moja serdeczna morda buła Z T Z, wiem, że nie wiesz, co to jest, ale się dowiesz, kurwa. Polecam, pozdrawiam, nara.